Dzisiaj jesteśmy przed urzędem KST. Pokażę wam dzisiaj, jak zdać prawo jazdy. Dużo osób się pytało, jak po prostu nie potrafiło tego zrobić, więc wam dzisiaj to pokażę. Udajemy się na biura Wordu. Znajdują się na pierwszym piętrze. Wchodzimy do biura. Pierwsze co musimy się udać po dokument. Wpisujemy tutaj przy egzaminie teoretycznym Word. Każą nam odebrać dane osobiste, które znajdują się na końcu korytarza. Wpisujemy dane. Jak widzicie, odebraliśmy dokumenty. Wracamy do biura. Punkt dostarczenia danych osobistych, wpisujemy oczywiście Word. Jak widzicie, możemy się teraz udać na egzamin teoretyczny. Sala się znajduje też tu na końcu korytarza. Aby wpisać egzamin, wchodzimy tak na krzesło, wpisujemy egzamin. Jak widzicie, macie tutaj pytania. Musicie chyba mieć 7 prawidłowych odpowiedzi, żeby zaliczyć ten egzamin. Ja tego nie będę robił, bo to mi to na razie niepotrzebne. Jeżeli zdaliśmy ten <clears throat> egzamin teoretyczny, wracamy znowu do tego biura. Musimy teraz odebrać zaświadczenie <clears throat> lekarskie, żeby mieć na egzamin praktyczny, czyli podchodzimy tutaj, wpisujemy oczywiście Word. Jak widzicie, musimy <clears throat> iść po zaświadczenie lekarskie. Znajduje się ono na drugim piętrze. Tutaj. Wpisujemy tylko zaświadczenie. Jak widzicie, odebraliśmy zaświadczenie lekarskie. Wracamy znów do biura. Na pierwsze piętro. Podchodzimy tutaj, wpisujemy <clears throat> Word. Zostały przyjęte nasze zaświadczenie lekarskie. Możemy się udać na dolne piętro, parter.
Tutaj odbieramy numerek do kolejki na egzamin. Później się udajemy tutaj do biura. Po wpisaniu na egzamin przechodzimy do egzaminu praktycznego. Jeżeli zdacie egzamin, możecie zgłosić się po odbiór prawa jazdy. Znajduje się on również w biurze na pierwszym piętrze. Idzie się tutaj do końca. Jak widzicie, piszę odbiór prawa jazdy. Myślę, że to było tyle i że Wam pomogłem.